Hejka kochani, witam was w kolejnym odcineczku, w naszym kolejnym vlogu. Niech nie was nie zmylą te maski, bo te maski to są tylko maski, a tak naprawdę to jesteśmy my. Słuchajcie, zaczynamy Sylwestra.
Oła!
O, Nikola ściąga maskę?
Nie, chciałam pokazać, że to ja. Oła.
Aha, że to ja, <laughs> no to Nikola, to jest Nikola. Zobaczcie, takie maski było, były właśnie w Biedronce, chyba sześć sztuk takich masek.
Osiem.
Osiem, o. Okej, dobra, słuchajcie, to jesteśmy my. No tak, my się szykujemy pomału do Sylwestra, ale tak, paznokcie jeszcze nie zrobione. No, nic praktycznie jeszcze nie ogarnięte.
Ja sobie gram w Simsy.
Nikola w ogóle gra w Simsy.
Uzależniłam.
Także tak, Nikola się uzależniła, słuchajcie, od grania w Simsy. Czy to możliwe? Piszcie w komentarzach, czy też tak mieliście, że graliście, graliście w Simsy cały, cały czas lub w inną grę i nie mogliście się oderwać, bo to...
Lub inną grę. Jeśli tak, no to napiszcie jaką.
Dokładnie, napiszcie, jaka to była gra.
Tu jest Simsy.
Bo Nikola Simsy. I teraz jaka jest nie swoja ta twoja simka, a ta bardzo smutna.
Ja mam tyle Simów.
Ojejkuś, tyle masz?
Hmm?
Dajcie spokój, to jest za dużo. O, Nelcia też już tam do nas mówi, też by chciała coś, też by chciała coś powiedzieć. No, Nelcia też by chciała coś powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj pokażemy wam, jak my spędzamy Sylwestra. Ale tak, no właśnie, my spędzamy Sylwestra w domku. E, będziemy ze znajomymi, rodzina i tak dalej, wiecie o co chodzi. W gronie najbliższych, jak to się mówi. E, no ale słuchajcie, bo wiecie, Nelcia jest mała, nigdzie nie możemy na razie się wybrać w dalszą podróż. Tak jak w zeszłym roku byliśmy gdzie?
Zakopane.
W Zakopanem byliśmy. Słuchajcie, byliśmy w Zakopanem i powiem wam, że był naprawdę najlepszy chyba Sylwester, jaki, by, jaki spędziliśmy, prawda? Bardzo fajnie było. Nikola, słuchajcie, cały czas gra. To jest naprawdę, słuchajcie, niepoważne, ale to co? Nie będziemy <laughs> już wnikać w ten temat. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wy też będziecie mieli fajną zabawę sylwestrową, czy to w domu, czy gdziekolwiek indziej. Może ja ściągnę tą maskę. Czy to gdzie, gdziekolwiek indziej. No, a ja wam też coś dzisiaj nagram. Słuchajcie, kochani, Anelcia ma takie piękne spodeneczki z takimi falbankami. Oczywiście pokazuję tak samo, jak jest Nelcia ubraniem, ubrana, bo zawsze się pytacie, jak Nelcia, jak to, to zawsze wam y, troszkę pokażę tą naszą Nelcię. Y, do tego ma taki fajny kaftaniczek z takimi pięknymi wzorkami tutaj. Naprawdę fajnie się wszystko komponuje. I do tego ma skarpeteczki. Takie miszka Miki. Tak, żeby było jej ciepło w nóżki, prawda, Nelcia? A koło niej jest jej. No, tak, żeby było ciepło. Oczywiście. A koło niej jest jej ulubiona maskotka. Lubisz nią? Taką maskoteczkę? Lu. I już szaleje. <laughs> Taka maskoteczka.
Hejka kochani, witamy Was, słuchajcie, pierwszego stycznia. Wczoraj był Sylwester. Piszcie w komentarzach, jak się bawiliście, no bo my jesteśmy troszeczkę niewyspane, ale to tylko ze względu na to, że Nela po prostu nie spała. Ale tak, to było ok, prawda Nikola?
Tak.
No dobra, słuchajcie, dzisiaj dużo, dużo komentarzy było na temat, pytanka mieliście na temat wózka, który kupowaliśmy dla Neli. Więc dzisiaj postanowiłam pokazać Wam ten wózek, bo akurat żeśmy wczoraj przynieśli go do domu, bo zawsze jeździ z nami w bagażniku, bo wiecie, na zakupy czy tam y, gdzieś idziemy na spacerek, to zawsze w bagażniku leży, żeby, żebyśmy po prostu o nim nie zapomnieli. Ale wczoraj, że był Sylwester, to y, Nela sobie we wózeczku troszeczkę z nami leżała. Tak, Nelunia jest. No i e, no my z Nikolą zresztą widzieliście początek filmu, jakie mieliśmy maski. Zabawa była jaka, Nikola?
Fajna.
Fajna! Tak, mieliśmy, słuchajcie, y, Sylwester z, w Zakopanem byliśmy, prawda, Nikola?
<laughs> Tak jakby.
<laughs> Jakby. Także słuchajcie, ja Wam pokażę dzisiaj wózeczek. Mam nadzieję, że wszystkie pytanka Wasze rozwieję i wszystkie wątpliwości na temat wózeczka. Yy, powiem Wam, z jakiej firmy i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach koniecznie, jak spędziliście
Sylwestra.
Sylwestra. Dokładnie. Słuchajcie kochani, ale zanim pokażę Wam wózeczek, jak wyglądał, chciałabym Wam jeszcze pokazać jeden prezent, który dostała Nela. Troszeczkę spóźniony, bo wiecie jak to jest. A to jedna ciocia, a to druga. Także pokażę Wam, gdzieś tu miałam, o jest prezencik. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać, dlatego że bardzo jest fajna ta czapeczka i bardzo mi się podoba, ze względu na to, że jest taka luźna. Neli po prostu założyłam i była no super, wchodzi na główkę. I jeszcze co jest fajne, ma materiał pod spodem, nie jest, nie ma polarku, więc główka się nie poci. Także bardzo fajne. I słuchajcie, do tego jest szaliczek, coś takiego z takimi pomponami i rękawiczki. Także rękawiczki też, no rękawiczki też masz. <laughs> Także rękawiczki też fajne, bo są zakładane na, na, na szyjkę z tyłu, więc yy, nie zgubią się tak szybko, prawda? Więc taki prezencik dostała jeszcze Nela. O, zobaczcie, jakie fajne. Tak, podoba ci się, wiem. No, Nela też.
Ty coś tutaj do powiedzenia masz, Fizie, tak?
No. O, taka piękna czapeczka będzie, no.
No tak, tak, tak. No, bo ona mówi, że to jest jej czapeczka.
Jej czapeczka, no pewnie.
Tak, i się patrzy tu na kamerę.
Ty chciałaś powiedzieć, tak?
Dzień dobry, co chciałaś powiedzieć? To on teraz nic nie chce nagle powiedzieć, no.
Co Nela chciała? Co Nela chciała? Co Nela chciała powiedzieć?
Teraz nic nie chce powiedzieć nagle. Wstydzisz się, tak?
Aha, no dobrze.
Dobra, no to już dużo powiedziała. Okej, dobra, ja schowam ten prezencik i już wam pokazuję ten wózeczek. Słuchajcie, wózeczek kupowaliśmy tutaj u nas w jakiejś hurtowni. Nigdzie żeśmy nie jechali. Pojechaliśmy, wzięliśmy tak naprawdę pierwszy, lepszy. Nie zależało nam na firmie, tylko żeby był y, funkcjonalny. Także słuchajcie, no firma jest, y, tutaj jest z przodu y, nazwa firmy. Co jest fajne w tym wózku, słuchajcie. Tutaj akurat mamy głęboki, ale my mamy trzy w jednym. Mamy spacerówkę, tak. Mamy spacerówkę, yy, mamy fotelik do, yy, do samochodu, ale fotelik również możemy założyć sobie na ten szkielet tutaj, jeśli ściągniemy sobie tą budę. Słuchajcie, tutaj najpierw pokażę wam środek. Yy, to jest fajne, bo mam jeszcze jedno takie samo do zmiany, także może, mogę sobie to wybrać w każdym momencie, kiedy będę chciała. Jest fajne, na, na zameczek możemy odpinać. Słuchajcie, tutaj główka się podnosi do góry, e, tutaj jest regulacja od dołu, także tak wygląda środek tego, tej spacerówki. I tutaj też jest odpinany ten cały środek, tutaj jest zameczek, także też mogę sobie go wyprać, kiedy będę chciała.
Mi się wydaje, że ktoś chce być w tym filmie, koniecznie.
No właśnie, ja nie wiem, czy ja mogę mówić, czy mam nie mówić, mama już nie wie.
Ktoś tu coś chce być w tym filmie. A teraz się wstydzi, teraz się wstydzi, no, no.
Wstydzisz się? No nie.
Jeszcze trochę. Tak, jeszcze z trzy latka, będziesz mogła coś tutaj mówić, tak?
No. Ona już zagaduje tutaj.
No.
Mama chce coś powiedzieć?
Teraz się nauczyła języczek w ten wystawiać.
Tak. No wywala po prostu sobie.
No, wywala języczek i koniec.
No. No dzieci tak robią, takie małe, wywalają języczki, bo czytałam coś na ten temat, także... Bo nie, bo sprawdzałam.
Ale jest gaduła niesamowita, jak słyszycie zresztą.
No. Cały czas by gadała, słuchajcie. Jak ktoś do niej coś powie, to ona cały czas gada.
Albo jak gadasz przez telefon, rozmawiasz z kimś, to też się wtrąca.
Tak. Jak z babcią rozmawiam albo z kimś, to ona cały czas gada. Ostatnio nawet z dziadkiem gadała. No. To jest taka gaduła. Słuchajcie, ona cały czas gada. No ale dobrze, no. Niech sobie gada. O, słuchajcie, tutaj mam jeszcze budkę. Fajne jest w tej budzie, że słuchajcie, pyk. Tutaj jest taki met metal, no bo metal, tak? No to i tutaj i magnes.
Metal i magnes, no.
I tutaj sobie zapinamy, słuchajcie, widzimy e, dzidziusia w środku, a budka jest zamknięta i tam jest bardzo, bardzo cieplutko, bo sprawdzałam. Słuchajcie, tutaj jeszcze jest fajna sprawa, mamy rękawiczki. Jak jest zimno, zakładamy sobie na ręce rękawiczki i już jest nam cieplutko. Yy, tutaj mamy tak, tą stronę, słuchajcie. No cóż, tutaj mamy, jak to się nazywa, tata? Ten kolor? Rose?
Gold Rose.
Gold Rose. Także on jest, nie jest taki złoty, tylko jest taki, pada w różowo, w różowo w złoty.
Różowo-złoty.
Także,
Coś ala ten, iPhony takie są Gold Rose też.
no właśnie. Także koła też ma coś takiego.
<laughs> Gadułę słychać.
No gaduła. No właśnie, i tak, tutaj, no tutaj był jeden minus dla mnie, bo jest bardzo mało miejsca, słuchajcie, yy, w tym takim, no jakby to powiedzieć, koszu, tak?
Schowku takim, no.
Schowku. No jest mało miejsca, ale no już trudno, jak chciałam tutaj tą budkę, no to yy, był minus na przykład właśnie tego kosza. No ale już wolałam tutaj, żeby dziecko było fajnie zabezpieczone, niż mieć większą objętość tam z, na dole.
Jeszcze w zestawie, znaczy w zestawie, kupiliśmy do tego, to jest ten, tam pod kocykiem jest fotelik samochodowy i spacerówka.
No, no sidełko, tak już mówiłam, że jest właśnie zestawik do tego. I spacerówka, no tak, to jest takie trzy w jednym. Także spacerówka też jest do tego. Jak, yy, jak będziemy w przyszłości zmieniać tą budę, bo to się zmienia, całe to się ściąga, zostaje szkielet i wkładamy tylko w ten szkielet yy, tą spacerówkę, czy nawet ten fotelik, jak jedziemy gdzieś i chcemy coś szybko załatwić.
Mm. I do samochodu, słuchajcie, też, bo ja to zazwyczaj robię.
No właśnie.
Dwa elementy, odpina się tylko tutaj, zobaczcie, jest takie coś.
Mhm.
O, i już wyszło, widzicie?
Także to jest tak szybciutko.
I z powrotem wkładasz.
Dokładnie.
I to później też dosłownie sekunda i wózek złożony w bagażniku.
Dokładnie, także słuchajcie, tak wygląda wózek. Znacie już firmę, wiecie jak wygląda, jaki kolor. O, gaduła, gaduła coś tam ogląda.
<clears throat> Dzień dobry. Coś tam ogląda z tyłu. Nie można do tyłu się patrzeć, halo.
Kto tam idzie do ciebie? Ej, kto tam idzie? Bo tam są drzwi i ona patrzy, czy ktoś idzie.
No. Nikola zaraz przyjdzie.
Nikola przyjdzie, no. Także słuchajcie, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodobał. Jak macie jeszcze jakieś pytanka, to zadawajcie je. Ja każdy komentarz czytam, ale nie jestem w stanie, słuchajcie, na każdy odpowiedzieć. No bo wiecie, tutaj mała, tutaj dom, tutaj coś, zawsze jest coś do zrobienia. Więc nie jestem w stanie wszystkie komentarze, na wszystkie komentarze odpisać, ale każdy czytam. <laughs> Nikola już pewnie siedzi u siebie w pokoiku, także ja już się z wami żegnam i życzę, słuchajcie, e, no co wam życzyć? Miłego dnia. Pa, pa!